No dzień dobry wszystkim. Marcel znowu wącha. Znowu Kira. Chciałem pokażę, o jest kurwa już. Już jest trzeci raz w tym tygodniu. Zabrudzony, zaśmierdzony. Marcel! Marcel, słyszysz? Co ty odpierdalasz znowu?
O. Znalazłem cię.
Kurwa, co ty wąchasz znowu? Co ty odpierdalasz?
Sok.
Jaki kurwa sok? Co ty masz w tej reklamówce?
Wodę.
Nitro masz!
Jak nitro?
Pokaż to. Co to jest? Odłóż tą reklamówkę. Marcel, odłóż reklamówkę. Krzysiek cię szuka cały dzień, co ty odpierdalasz? Popatrz się na mnie. Co ty robisz? Ile ty tu siedzisz już? Marcel, powiedz coś.
Ja nie wiem.
Lasu pilnujesz.
O. I ukradną mi.
Co to jest? Weź to stąd. No. Rozpuch walisz.
Jaki roz.
Krzysiek siedzi w domu i płacze, a ty walisz. Non stop.
Dobrze mu tak.
Ja idę wywalić.
Dobrze.
Wstawaj. Wstawaj, do domu idziemy. Kurwa, nasrany cały pieniek. Do domu mówię. Reklamówkę bierz. Bierz, naprawiaj. Marcel. No, kolana się nie zginają. Kurwa, mam pogotowie dzwonić?
Nie.
Ile już tu siedzisz? Zatrzymaj się. Oddaj mi to. Oddaj mi to. Czego pilnujesz tu? Burza była.
Jaka burza. Będzie burza dopiero.
<laughs> Burzy pilnujesz.
Burze.
Idziemy do domu, kurwa. Odpierdalasz cały czas. Obiecywałeś Krzyśkowi, że nie będziesz wąchał.
Kurwa mać. Za każdym razem to samo. Obietnica i potem się kończy. I odpierdalasz. Załóż ten plecak, kurwa. Marcel. Nawąchany, śmierdzi jebie gównem od ciebie. Najebałeś nachy?
Nie.
Ja pierdolę. Tak? To co to jest, kurwa, z nogawki wychodzi? Dobra, kurwa, kończymy to. Jadę z tym cfelem do domu.